Wojciech Majewski, witam miłośników motoryzacji. W ten oto niecodzienny sposób zaprezentowano nowego Mercedesa. Nazywa się Citan. Oczywiście można się domyślić, że to auto jest samochodem miejskim. Dla tych, którzy trochę interesują się motoryzacją, pewnie nie jest tajemnicą, że ten samochód jest bardzo zbliżony do Renault Kangoo. Mało tego, jest produkowany na tej samej linii, ale jest to jednak samochód inny. Samochód, który ma logo Mercedesa, ma duszę Mercedesa, ma jakość i technikę Mercedesa. A więc przyjrzyjmy się temu samochodowi.
No to jest samochód, którego nam do tej pory brakowało. Rzeczywiście w gamie samochodów dostawczych Mercedes-Benz mamy już wszystkie samochody, oprócz takiego małego miejskiego vana. Samochód jest bardzo wszechstronny i elastyczny, więc może nam służyć i do pracy jako samochód w wersji furgon, czyli tej ciężarowej, ale również mamy wersję kombi pięcioosobową. Absolutnie super samochód dla rodziny. W tej chwili Citan będzie dostępny w trzech wersjach silnikowych diesla: 75-konny, 90-konny i 110-konny oraz w przyszłym roku wersji benzynowej 114-konnej.
To jest samochód, który wchodzi na rynek i nie bójmy się tego słowa, we współpracy z marką Renault. Dwa zdania na ten temat.
Tak, we współpracy z marką Renault, natomiast chciałabym tutaj zauważyć, że tak naprawdę ten samochód jest zupełnie inny, tak? Jest to Mercedes-Benz. Od razu...
Inny od Renault Kangoo, żeby było jasne, żeby Państwo wiedzieli.
Tak. Samochód jest produkowany na tej samej linii produkcyjnej, natomiast ma swoją ścieżkę dostosowywania jakości do naszej marki, do marki Mercedes-Benz. No i często ten samochód z tej taśmy produkcyjnej zjeżdża na bok, żeby włożyć to, co w marce naszej jest najlepsze.
Dopiero podczas testowej jazdy przekonaliśmy się, że Citan jest nie tylko autem praktycznym ze względu na swój przestronny bagażnik, również w kabinie można znaleźć mnóstwo bardzo przydatnych schowków. Duża półka sufitowa nad przednią szybą to znak rozpoznawczy tego typu aut. Oczywiście to, że ten samochód ma silnik związany z marką Renault, to nie musi być wcale wadą. Wiemy, że Renault ma doskonałe silniki wysokoprężne. Kiedy testowaliśmy ten samochód, jego zużycie paliwa było poniżej 5 litrów, a więc oszczędny. No i co tu dużo mówić, logo Mercedesa robi swoje, a więc niby Renault, a jednak to zupełnie inne auto.